Ja nie mówię o Olgierdano.
Jebany, kurwa, cieć pierdolony, który, kurwa, żebra tak jak ty.
Piotrek, ja nie mówię o Olgierdano.
Wow, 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 a o kim mówisz?
No mówię o kobiecie, która płaci za ciebie grzywny, no.
O, pierdolisz, a za ciebie nie ma kto zapłacić?
No nie ma kto, zobacz.
No widzisz, a ten kurwa pedał Olgierdano za ciebie nie zapłaci?
Kurwa, no. A on nie ma pieniędzy.
A, nie ma pieniędzy, biedny.
No.
No tak, bo ma zieloną kartę i... No tak, no ma niebieską kartę.
Piotrek, jeszcze raz ci mówię, wyluzuj, weź sobie ze 2 dni.
A co? Straszysz mnie?
Nie, wyluzuj, weź sobie 2 dni spokoju, ale no mówię do ciebie, 2 dni spokoju, nie wiem, przejedź się gdzieś, idź gdzieś.
Ale co, straszysz mnie czy nie? Ale nie, straszysz mnie czy nie, czy co?
Pomyśl nad tym, co robisz, Piotrek, bo schodzisz na dno.
Kurwa wy kurwa pedalskie, kurwa jebane nasienie.
Piotrek, schodzisz na dno. Jedna sprawa zakończyła ci się, kurwa, wyrokiem, druga sprawa szykuje się wyrok. Kurwa, czy ty naprawdę chcesz iść siedzieć za jakieś pierdoły w internecie?
Wy kurwa, za takich pedałów jak wy, to mogę nawet 10 lat dosiedzieć.
Nie, no ja wiem, pójdziesz na kalifaktorkę i będziesz zapierdalał
Za takich kurwa śmieci jak ty i Olgierdano, to mogę i 5 lat siedzieć.
i będziesz gricował z kartoflami na obieraku.
Za takich śmieci. Za takich śmieci jak wy.
<laughs>
No co się śmiejesz?
O, stary dziadu, ile ci zostało?
Co się głupku śmiejesz?
5-6 lat i kurwa chcesz sobie zmarnować te ostatnie lata życia?
A ja to sram, a ja to sram.
No pewnie, że srasz.
A może ty jakbyś powiedział, jak zajebałeś kosiarkę, kurwa, ze spółdzielni, co?
No i zajebałem. I co mi zrobisz?
No i co? No i co? I spółdzielnia zrobiła, co?
I koszę do dzisiaj.
Co zrobiła?
I koszę tą kosiarką do dzisiaj, no.
No i co spółdzielnia zrobiła?
No nic nie zrobiła.
No nie pierdol, bo zrobiła ci sprawę.
A jaką sprawę? Przecież Piotrek, ja nie mam żadnych spraw, rozumiesz?
No jak, jaką? No przecież wiadomo. Syneczku,
Ja normalnie nie mam żadnych spraw.
jutro mam wolne. Syneczku, jutro mam wolne, jestem na Bruna. I wszyscy się dowiedzą, kim ty kurwa jesteś, syneczku. No co, Piotrek?
Piotrek, a ja ci powiem,
Mnie już nic nie zostało.
a to ja wiem o tym, to nieraz mówiłeś, ty w życiu tak samo mówiłeś.
No i syneczku, i co? Czego się boisz?
No.
Niech cię Olgierdano pedałek wybroni.
Ale ja się niczego nie boję, Piotrek, przychodź na tego Bruna, ale Piotrek, wychodź sobie na tego Bruna, rób co tylko chcesz.
Ale niech cię Olgierdano pedałek wybroni, no. No i co?
Rób.
No i co?
Uruchom jeszcze streama, żeby
No uruchomię, no, żebyś wiedział.
kochani widzowie widzieli, o co chodzi.
No tak.
Rób sobie wszystko. Tylko pamiętaj jedną podstawową rzecz, że karma do ciebie powoli wraca. To, co wysyłałeś w świat,
Ale mnie to gówno wasza pedalska karma obchodzi.
przez całe Życie do ciebie, ale poczekaj.
Już jeden z was został zweryfikowany, że kurwa nie ma roboty, nie ma niczego, tylko chodzi i pierdoli kocopoły.
No. No tak. No ale to ty jesteś zweryfikowany, bo ty nie masz już roboty, nie masz niczego.
A to mnie to nie przeszkadza.
To nie masz niczego, Piotrek.
Mnie to nie przeszkadza, żeby iść jutro, ale nie.
Naprawdę tego? Myślisz, że alkohol, myślisz, że wódka ci pomoże w tym, że będzie to...
Ale mnie to nie przeszkadza, żeby jutro iść na Bruna.
No to przychodź, zapraszam.
No i bardzo dobrze, niech się ciecie wypowiedzą o tobie.
No. Tylko się umyj, uczesz, bo tutaj mieszkają
Ale ja nie muszę się myć i uczesać.
ludzie, żeby się nie przestraszyli.
A jutro może do swojego pedała Olgierdana zadzwonisz.
Jedź, tylko pociągiem, tylko pociągiem, Piotrek, no.
Brońcie mnie, brońcie mnie, chłopaki, brońcie mnie.
Tylko pociągiem.
Brońcie mnie, chłopaki, brońcie mnie, bo Piotrek kurwa poszedł i kurwa robi materiały. Cieciu pierdolony, sam dobrze wiesz, kim jesteś.
No, ja nie jestem, ja jestem nikim.
No, wiesz czy nie? Ale wiesz czy nie?
Ty jesteś kimś, ty jesteś fachowcem od wszystkiego.
No ale za co cię zwolnili z ciecia, powiedz.
Ale to się przyjdziesz i dowiesz.
No ale za co cię zwolnili z ciecia?
Przyjdziesz i się dowiesz, powiedział ci.
No powiedz ludziom.
Wejdziesz z kamerą i się przyjdziesz i dowiesz.
No dobra, ale byłeś cieciem. Teraz powiedz, za co cię zwolnili z ciecia?
No, Piotrek, ale ja nie wyzywałem dzieci od...
Ale nie! Powiedz mi tylko to jedno.
No, ja dzieci ładnie.
Za co cię zwolnili z ciecia?
Ale dobra, nie będziemy mówić, bo znowu mnie wciągasz w dyskusję, a wiesz, że u mnie krótki okres.
Ale nie, ja cię nie wciągam. Tylko powiedz tak, w którym roku to było i dlaczego cię zwolnili z ciecia?
No. A Piotrek, jak nie masz na to akt, to
No jak nie mam akt? No wszyscy wiedzą i się śmieją.
no przecież ty wiesz wszystko. Ty nawet wiesz kto był Popiełuszko. No.
No dobra, no to powiedz, dlaczego cię zwolnili z ciecia?
A ty nie wiesz na co, Piotrek, karma do ciebie wraca.
Bo byłeś cieciem pierdolonym. Ale byłeś cieciem pierdolonym czy nie?
Tak, tak, i co? No a co? I co jest z tym złego?
Ale byłeś czy nie?
No i co jest złego?
No ale pytanie, byłeś czy nie?
No. A ty kurwa byłeś czy...
Ale ja byłem.
No i gratuluję, no i gratuluję.
Ja byłem na Łowickiej, a ty byłeś cieciem pierdolonym czy nie?
Nie.
Nie byłeś.
Nie, pierdolonym nie byłem.
Ja pierdolę, byłeś cieciem, kurwa.
Nie, nie byłem.
Jak nie byłeś?
No ja miałem firmę swoją jakbyś.
Jaką firmę?
No taką, normalną, kurwa. Są takie firmy.
Cieciowską?
Ja
Kurwa, człoku jebany.
no, ludzie pracują u siebie, ludzie pracują u siebie, nie kojarzysz tego?
Byłeś cieciem? Byłeś cieciem, gdzie cię kurwa firma zwolniła, wiesz dlaczego? No powiedz, dlaczego cię zwolnili.
No nie wiem, no powiedz.
No jak, no powiedz.
No powiedz, no ja wszystko wiem.
Przywłaszczyłeś sobie te.
Kosiarkę, kosiarkę.
Nie, no dobra, no. A teraz powiedz tak. A teraz powiedz tak.
Kto na dalekiej mieszkanie dostał?
No ty dostałeś.
Nie, twój syn.
No i co?
I kim tam miał być?
No miał być, tylko oddał tobie, bo nie miałeś dziadu gdzie mieszkać.
No ale kim miał być? Pytanie, kim miał być? Ale nie, pytanie.
Nie miałeś dziadu gdzie mieszkać.
Ale chwilę, kim miał być twój syn?
Dlatego... Ale Piotrek, ja już to, co miałem powiedzieć, to powiedziałem.
Ty kurwa baranie, boisz się.
Później jutro tego żałował. Nie chcę się tu wkręcać w teksty, bo ja nie chcę, słuchaj, nie chcę zejść do twojego poziomu.
<clears throat> Kim miał być twój syn na dalekiej? Pytanie. Ale nie, pytanie.
Nie chcę zejść do twojego poziomu, bo mnie wciągasz.
Kim twój syn miał być na dalekiej?
A chujem dla ciebie.
A, cieciem.
No i kurwa,
I wiesz co? Nawet się nie sprawdził w tym kurwa.
no bo
Zwolnili i wyjebali na zbity pysk. No jak nie?
wyjebali ciebie, ciebie nie mieli.
No a co?
Nie wiem, czy
Udowodnić ci to, że wyjebali na zbity pysk?
przecież ty tam nawet meldunku kurwa nie masz.
Spokój, ale ja nie mówię o tobie, znaczy o sobie, tylko o tobie.
No o tobie, no. No dobra.
No, sam powiedziałeś, że twój syn...
Nie, źle się tutaj wpierdolić w aferę.
Ale jak?
Jeszcze raz ci mówię, jutro proszę sobie przychodzić.
Ale nie, chwilę, zaczekaj.
Co? Nie, ale nie, słuchaj.
Zaczekaj! Musimy pogadać o twoich, kurwa, interesach.
Nie będę czekał. Ty, o moich interesach to tylko ja mogę rozmawiać, wiesz?
Ale dlaczego? Co, boisz się?
Dlatego, że kurwa to są moje interesy, nie...
No, dlaczego? Ło!
No.
Ło!
Co?
A co? A co?
A to Sabakino chce wiedzieć? Co, wypalam cię wiedzieć?
Kurwa, baranie. No powiedz mi, co jest z mieszkaniem na dalekiej?
Piotrek, pogrążasz się, jeszcze raz ci mówię, pogrążasz się i się brzydko chwytasz.
Powiedz mi, co jest z mieszkaniem na dalekiej? Wy kurwy jebane szmaty oszukujecie ludzi. Pytanie, co jest mieszkanie na dalekiej?
No. Ty kurwa.
No, dawaj, dawaj.
Nie wciągniesz mnie, wciągniesz to.
Dawaj, chuju głupi, dawaj. Może poproś Olgierdana, niech ci pomoże. Następna kurwa jebana szmata.
Nie wciągniesz mnie.
No jak? No dawaj.
To ty chcesz tutaj kurwa.
Dawaj, kurwa, co z tym mieszkaniem na dalekiej? No dawaj.
No siedzisz tam w tej chwili.
Nie, no dawaj.
Siedzisz w tej chwili, drzesz mordę, robisz pijackie kurwa streamy.
No. Tak, a czyje to mieszkanie miało być?
No to, no. Także Piotrek, jeszcze raz ci mówię.
Czyje to mieszkanie miało być?
Jutro ja się melduję do ciebie tak jak rozmawiałem.
Ty kurwo szmato, razem z tym kurwa jebanym pedałem Olgierdanem jesteście zawikłani w takie sprawy, że was chuj strzeli.
Przyjdę. No. Straciłeś prawo jazdy Facet się wyrzucił z roboty, bo się dowiedział i bardzo dobrze zrobił, bo by poszedł siedzieć, jakbyś coś odjebał.
Aha.
Straciłeś prawo jazdy, zostałeś z roboty wyrzucony, facet ci zabrał auto i masz pretensje do mnie i do Łukasza.
Aha. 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 Aha.
I tu jest problem w tym wszystkim.
Wy pedały jebane.
Wezwałeś
Razem z
mnie, wyzwałeś Łukasza o coś, czego żeśmy nie zrobili.
tym Łukaszem możesz sobie koniki strzepać, kurwa.
Piotrek. No. Tu jest problem.
Taki sam mądry jak i ty.
A to, że szukasz tematów zastępczych, żeby to przykryć, to gówno, to jest już twój problem.
Nie.
Ja ci mówię, jutro się melduję u ciebie, a ty, jak nas nie przeprosisz, to po prostu przyszykowałeś sobie bat na własną.
No dobra. Ja was mogę osrać, nie przeprosić.
No to nas osrasz, no, to nas osrasz.
Osrać, debile jebane, cieciu pierdolony, twój pierdolony syneczek, który się nie nadawał na ciecia, został wyjebany z dalekiej, teraz ja ci powiem.
O, słyszałem, że rodziny nie czepiasz. Ty, ej, nie galopuj. Ty, Piotruś, nie galopuj tak, bo któregoś dnia się zdziwisz.
Nie, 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 nie zakrzyczysz tego. <laughs>
Stary dziadu, zdziwisz się któregoś dnia i tyle będziesz miał.
I ten twój pierdolony Łukaszek, jebany, który ma niebieską kartę, możemy z nim pogadać. Przyjedźcie razem, to was kurwa nasram na was, rozumiecie?
Jeżeli chodzi o niebieskie karty, to ja bym tutaj był ostrożny na twoim miejscu.
Jak nie chodzi? Tak?
Jeżeli chodzi o niebieskie karty, artykuł 207, to byłbym ostrożny i nie wywoływałbym wilka z lasu.
Grozisz mi? Grozisz mi?
O, tyle ci powiem.
No, ale kto miał? Łukaszek twój miał niebieską kartę.
No, miało parę osób na internecie. Trzy znam.
A, widzisz.
No, znam trzy osoby, które miały.
To was kurwa boli. Dawaj tego kurwa śmiecia.
No, boli, boli.
Razem przyjeżdżajcie na daleką. Ja was kurwa poskładam jak paczki orzeszków kurwa i nasram na was. Rozumiecie?
O, kurwa, już się boi.
A, nie rozumiecie jeszcze.
Już się boi, już się boi.
Jesteście kurwami, szmatami, dziwkami i nic więcej. I proszę bardzo, jeżeli macie taki problem, proszę bardzo, umawiamy się i ciebie, i tego twojego pedała Łukaszka mogę wziąć na raz. Dziękuję.
Oj, Piotrek.
No co, oj Piotrek?
Byle Ukrainiec na dworcu, jak szukałeś kobiet, cię wystraszył.
A, ja się nie boję, tylko ja wam daję wyzwanie.
Spierdalałeś. O czym ty mówisz, Piotrek?
Ja wam daję wyzwanie. Ty i ten pedałek Łukaszek, ale nie, ja wam daję wyzwanie.
Jakie ty dajesz wyzwanie? Ty spójrz sobie w lustro najpierw. Spójrz sobie w lustro, ty przejdziesz 10 kroków i oddychniesz się
Mamy taki, ale mnie chuj obchodzi, ile ja kroków przejdę. Ty i ten twój pedałek Łukaszek, spotykamy się na dalekiej i was kurwa nie ma.
Ja ci powiem. No. Ja i ten pedałek
I was kurwa nie ma. Wy kurwa pedałki jebane, was nie ma.
najprawdopodobniej spotkamy się w Jędrzejowie. I tam no, przyszykuję ci kwiaty, jak wyjdziesz z sali sądowej.
Nigdzie się nie będziemy spotykać, debilu. Wy kurwa pedały pierdolone, zboczone dziwki, boicie się jednego.
Się na tę sprawę. O.
Boicie się jednego, spotkać się ze mną.
Bo dobrze wiecie, że obydwóch byście w pierdol taki dostali i jeszcze byście kurwa klękali.
Piotrek. O. Dlatego się nie spotykamy, stary.
A widzisz, dawaj tego kurwa twojego kolegę pedała Łukaszka Cwela jebanego 207. Dawaj go kurwa i spotykamy się. No i co? Zamknęło się mordę?
Muszę to przepić, bo kurwa masz
A widzisz kurwa. Tu cię boli kurwa. Ja jestem
internet wiatr. Internet wiatr.
otwarty na was dwóch.
Piotrek, leżysz i ćwiczysz, internet wiatr.
Ja jestem otwarty na was dwóch, cwele jebane. Ja jestem otwarty na was dwóch. I
Jakby po drugiej stronie był taki sam kretyn jak ty, to już byś dawno był uwalony tą mogiłę.
pokażcie cwele pierdolone, że macie jaja.
Nie miałbyś tam kurwa za śmietnikami, daj spokój.
Pokażcie cwele pierdolone, że macie jaja. Bo na razie nie macie żadnych jaj, jesteście pedałami, cwelami i nic więcej. I nie możecie się kurwa ze mną spotkać, dlatego, bo jesteście cwelami, rozumiecie? Bo ja mogę namoczyć ręcznik kurwa w zimnej wodzie i was pozabijać. Kurwa, debile cwele, proszę spotkajmy się kiedy chcesz.
No.
Kiedy chcesz. Kiedy chcesz.
Nie,
I z tym pedałem z Białegostoku.
jak wytrzeźwiejesz, spotkamy się jutro, Piotrek, i to ci gwarantuję. Jak tylko wytrzeźwiejesz koło południa, przyjadę i spotkamy się na pewno.
I z tym pedałem z Białegostoku przyjedź.
Nie, sam przyjadę, po co ci będę?
To jeszcze wpierdol dostaniesz za niego.
No to bardzo chętnie, no.
No i bardzo dobrze. A dlaczego by i nie? Pierdol dostaniesz za tego pedała z Białegostoku.
Jak gorzała z ciebie wywietrzeje, to inaczej będziesz wtedy popatrzył.
Bo to jest pedał i chuj. Dostaniesz pierdol jeszcze za tego pedała z Białegostoku. Chcesz dostać? To dostaniesz.
Dobra, ja idę spać, bo jutro mam biegać o czwartej, to nie mam czasu na pierdol.
No tak, lepiej poćwicz, kurwa. Lepiej poćwicz razem z tym cwelem z Białegostoku. Poćwiczcie sobie, bo jak wjedziecie tu na ochotę, to już chyba nie wyjedziecie.
No, na pewno, na pewno.
No. Cwele pierdolone.
No, dobranoc.
Dobranoc.